Pisane wczoraj przed odprawą należało pozostawić sobie
Jesteśmy chwilę przed startem i co, w roli faworyta, czy coś gdzieś nie domaga?
Nie, raczej nie, jakoś bardzo się mocno nie nastawiam, szczególnie, że te dwa tygodnie jestem po dużym starcie i nie planowałem tutaj biegać, bo to jednak dosyć duże były obciążenia wcześniej.
przepaki na Piwniczną, na Wierchomle. Mało tego, był, był też komunikat, że jeszcze dzisiaj w nocy, a ja też byłem w Krynicy, można było, bo te samochody stały e, i na Piwniczną, i na Wierchomle
A jeszcze doszło mi tak, że jakiś wirus mnie złapał kilka dni temu, no i no, podejmuję jakieś ryzyko, ale, ale zobaczę, jak się będę czuł na trasie.
Czyli to taki start dla przyjemności pod U T M B po prostu.
złożyć. Ale wiem, bo rozmawiałem tutaj z zawodnikami, że są tacy, którzy mają ze sobą jeszcze przepaki, więc ja w drodze wyjątku zabiorę te przepaki do Piwnicznej.
Tak, no już ten sezon w zasadzie te najważniejsze moje starty mam za sobą i, no i mam jeszcze dwa, trzy starty jakieś, które oczywiście jak startuję, no to staram się walczyć, natomiast nie mam już takiej presji, nie mam takiego ciśnienia i, i trochę fanu właśnie z tego staram się większego czerpać, bo nie ma oczekiwań, nie ma jakichś podobnych takich oczekiwań, o tak.
Przypominam, tylko do Piwnicznej, bo ja będę w Piwnicznej o dwunastej pełnił podobną rolę jak teraz, tak zwanego speakera przed wybiegnięciem na trzydzieści cztery kilometry i tylko tam mogę.